Przechodzę tym razem z zapachem, który się nazywa Plancha Rosada, czyli w sumie różowe <laughs> żelazko. Połączenie różnych aromatycznych, również zielonych, z różowościami, także taka tutaj właśnie kwestia, że chodzi o oznaczenie flakonu. Taka dekoracja, generalnie oznaczenie. Tak naprawdę zapachów z morada w nazwie, z takim podkręceniem, podkręceniem, podkreśleniem, wybiciem kwestii takiej jak parowanie, jak para z żelazka, to nie tylko to, bo jest Plancha Morada, czyli fioletowe żelazko, czyli lawenda z parującą kwestią, paru, takim właśnie rozgrzanym metalem, ale generalnie z parowaniem, z parą z żelazka, taką realną, konkretną, bardzo yy, mocno się zaznaczającą. Oczywiście jest też zapach Sonrisa, gdzie piękna absolut champaki i jego taka cytrusowa, jaśminowa, żywa, roziskrzona, przepiękna, przestrzenna herbacianość, taka właśnie jaśminowa herbacianość jest też w połączeniu w takim minimalistycznym otoczeniu, połączeniu właśnie z parą z żelazka. W Plancha Rosada mamy, jeżeli chodzi o kwestię, jeżeli chodzi o kwestię właśnie tą różową, są to róże. Jest to róża z zielonością, bazylii, między innymi nutami aromatycznymi, z, jest tam też lawenda, jest tam też właśnie para z żelazka, jest trochę zamszu, ale generalnie parowanie i różaność, i aromatyczność, zieloność właśnie między innymi z y, naturalnego ekstraktu z bazylii. Natomiast y, jest też parowanie nie tylko z tej pary z żelazka, też takiej właśnie parującej lawendy. To jest taka róża, która może być jeszcze bardziej przeszywająca właśnie w mróz, zimą, która może jeszcze ciekawsze oblicze ukazać, ale jednocześnie z taką różą świeżą, przestrzenną na wiosnę, lato jak najbardziej. Pewno nie jest to róża w takim otoczeniu, stylistyce i na jesień. Najmniej do jesieni pasuje, pasuje jako takie orzeźwienie wiosna-lato, ale też jako taki klimat, który wraz z mrozem, z przeszywającą temperaturą właśnie tego większego przeszywania sam w sobie ten zapach um, Plancha Rosada nabierze.